Tatusiu, wiatr poluzował linki od namiotu.
Masz rację. Myślisz, synu, że dałbyś radę mocniej je naciągnąć?
Spróbuję.
Rodzina Muminków i jej przyjaciele zostali zaskoczeni przez burzę na wyspie Hatifnatów. Tatuś Muminka orzekł, że powrót do domu w taką pogodę jest zbyt ryzykowny. A w głębi ducha był nawet zadowolony, że spędzą tę noc na wyspie.
O ile ten barometr nie jest zepsuty, zaraz dowiemy się, kiedy przestanie padać.
Takie ulewy zwykle długo nie trwają.
Słuchaj, Paszczaku, zgodzisz się chyba ze mną, że jak tylko deszcz ustanie, powinieneś oddać barometr Hatifnatom.
Ani mi się śni, tym paskudnym małym stworzeniom on wcale nie jest potrzebny, a ja będę miał pamiątkę.
Zdawało mi się, że znalazłeś mnóstwo nowych okazów do swojego zielnika. Zawsze myślałem, że dla ciebie najważniejsze są twoje zbiory. Czyżbym się mylił?
Rzeczywiście odkryłem kilka ciekawych roślin. Niezwykły jest ten kwiat z 13 pręcikami i 3 słupkami. Rósł na wydmach niedaleko miejsca, gdzie zacumowaliśmy łódź. Oj, ładna historia.
Co się stało?
O ile pamiętam, jak tylko przypłynęliśmy, kazałeś mi wyciągnąć łódź na brzeg i przywiązać do drzewa.
No tak, tak było.
Szkoda. Myślałem, że mi się coś poplątało. Muszę się zastanowić.
Mam rozumieć, że nie zrobiłeś tego, o co prosiłem?
No wiesz, jestem pewien, że zrobiłem, ale głowy nie dam.
Jak zwykle, zanim ktoś tu przypłynie, z nas pozostaną tylko bielejące kości.
Nie będzie tak źle. Przy brzegu jest płycizna, a wiatr wieje od morza. Raczej nie powinien znieść łodzi.
Najlepiej pójdę sprawdzić.
Słusznie, biegnij, Muminku!
Pomyślmy, miałem właśnie zawiązać linę, kiedy zobaczyłem ten kwiatek.
Muminku! Zaczekaj, idę z tobą!
A, ale mieliśmy szczęście!
Ach, gdybyśmy przyszli chwilę później, już by jej nie było.
Och, ten nasz nieznośny Paszczak!
O, nie spodziewałem się, że fale dotrą tak daleko. To był porządny sztorm.
Sądzisz, że burza jeszcze długo potrwa?
Ach, już po niej.
Rzeczywiście, chyba mniej pada.
Jak sytuacja?
No, w porządku, łódź jest cała.
Całe szczęście. A czy była przywiązana do drzewa?
Tak, była przywiązana.
<laughs> Paszczaki mają jednak poczucie obowiązku. Cieszę się.
Deszcz już pomału ustaje.
Nareszcie.
Barometr pokazuje, że rośnie ciśnienie, a to oznacza koniec deszczu.
Tak, wiatr wyraźnie słabnie.
To dobrze, podczas burzy czuję się jakoś nieswojo.
No, skoro przestało padać, pójdę na mały spacer. I tak jest za wcześnie, żeby kłaść się spać.
Po ciemku nie znajdziesz żadnych roślinek.
Lubię przewietrzyć się przed snem.
Ale tu nudno. Chyba też pójdę się przejść. Może coś się zdarzy?
Zaczekaj mi, idę z tobą.
Co mu się stało?
Oni tutaj idą.
Jacy oni?
Ci mali złośliwcy.
Hatifnatowie, chodźcie zobaczyć.
Ojej, ilu ich jest i wszyscy świecą.
Przypuszczalnie naładowali się od uderzenia pioruna. Teraz każdy z nich to chodzący ładunek elektryczny.
Ciekawe, w jakim celu się tu zgromadzili.
Nie wyglądają, jakby chcieli nas zaatakować.
Wydaje mi się, że chcą tylko jednej rzeczy.
To znaczy czego, włóczykiju?
Przyszli odzyskać barometr. Bez niego nie umieją przewidzieć burzy, która jest źródłem ich energii.
Tak, to wszystko tłumaczy. Drogi Paszczaku, niestety będziesz musiał oddać barometr Hatifnatom.
No, ale ja...
Sprawa wygląda poważnie. Inaczej nie ściągnęliby tu Hatifnatowie z całej wyspy. Proszę, Paszczaku, abyś osobiście oddał im barometr. Uważam, że powinieneś to zrobić sam, ale jeśli się boisz...
Nie, ja tylko...
Dobrze, daj mi go.
Tatusiu, ja odniosę barometr.
Synu, jestem z ciebie dumny.
Bądź ostrożny, kochanie.
Nie martw się o mnie, mamusiu.
Jaki ten muminek odważny.
Możecie sobie wziąć ten wasz głupi barometr. Widzicie, oddaję go z własnej woli. A, na pomoc! Zostawcie mnie! A, ratunku!
Muminku! Muminku! Nic ci nie zrobili?
Niechby spróbowali. Cieszę się, że nie mamy prądu w Dolinie Muminków.
Mój ty biedny bohaterze.
Zostaw pannę Migotkę w spokoju! Migotko, chyba ci się nic nie stało, ale wyglądasz jakoś dziwnie.
Nic mnie nie boli, jestem tylko wystraszona. Czujesz, jak coś brzydko pachnie?
Ojej.
Co?
Mówiłem, że z włosami jest tylko kłopot.
Jak to? Och, moja grzywka, och nie! Spaliłam sobie grzywkę, mamo Muminka! Błagam cię, pożycz mi swoje lusterko.
Nie płacz, kochanie, włosy przecież odrosną. Gdzie to lusterko? Zawsze noszę je w torbie.
Będę teraz musiała kupić sobie kapelusz albo turban.
Proszę.
Jak ja wyglądam, moja śliczna grzywka. <laughs> Ja tego nie przeżyję.
Nie martw się, kochanie. Natrzesz głowę naftą i wyrosną ci piękne loki.
Nie chcę żadnych loków i tak wszyscy będą pamiętać, że mnie taką widzieli. Chyba umrę ze wstydu.
No już nie płacz, nie płacz.
Wiesz, Migotko, jest tak ciemno, że ja właściwie nic nie widziałem.
Co za ulga, nareszcie sobie poszły te wstrętne stworzenia. Co się znowu stało? Nie chcecie chyba powiedzieć, że jeszcze tu wrócą.
Och, moje włosy, moje piękne włosy.
Wstawaj, Muminku, coś ci pokażę.
Dokąd oni płyną?
Myślę, że tego to się nigdy nie dowiemy. Nie smuć się, Muminku. Pomyśl, ile mniej ciekawy byłby świat bez tajemnic.
Naprawdę dziwne z nich stworzenia.
Spróbuj spojrzeć na to inaczej. Dam głowę, że my dla nich jesteśmy równie wielką zagadką.
Ja też chciałam pójść. Dlaczego mnie nie obudziłeś, włóczy kiju?
Przepraszam, mała mi, ale tak smacznie chrapałaś.
O! To Paszczak chrapie! Ja nigdy zapamiętaj sobie!
O, tak, tak, oczywiście, że tak.
Ja wcale nie tęsknię za widokiem Hatifnatów.
Ja również.
Wiesz, Migotko, naprawdę ci do twarzy w tej chustce.
Dziękuję, Muminku.
Mamusiu, możemy iść zwiedzić wyspę?
Bardzo dobry pomysł.
Popieram. Dziś jest wymarzony dzień na taką wyprawę. Po burzy można znaleźć na brzegu mnóstwo przydatnych rzeczy.
Proponuję, żebyśmy spróbowali dotrzeć na drugą stronę wyspy.
Zgoda. Nowe miejsce może oznaczać nowe okazy flory.
Chodź, Paszczaku, zostaw już te kwiatki, inaczej nigdy nie dotrzemy na miejsce.
A idźcie, nie przejmujcie się mną. Znalazłem zdumiewające roślinki.
Jak chcesz, tylko się nie zgub.
Aha, bardzo interesujące.
Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie fantastyczne rzeczy wyrzuca morze podczas sztormu.
Na przykład zatopione skarby piratów.
Dzieci nada. Ja marzę, żeby znaleźć wrak statku. Po takiej burzy to całkiem możliwe.
E tam! Ja wolę skarb i zobaczysz, że znajdę!
Biegnijmy na brzeg!
Ale różności!
Trzeba je wyłowić.
No to do roboty! O! Kto by pomyślał, że tu tak płytko? Jaka wspaniała skrzynia! Ciekawe, co jest w środku. O, niech to pusta.
No płyńcie, płyńcie do mnie, skarby, płyńcie. A!
Mi! Mi!
Daj mi spokój!
Patrz, jakie śliczne muszelki, widzisz?
Potem obejrzę. Teraz łowię zatopione skarby. O!
Ciekawe, co to takiego.
Ach, ta jest wspaniała! Nazbieram cały kosz muszli i ozdobię nimi ogród mamy Muminka.
O, czarodziejska kula!
Cała? Och, ciągle trafiam na same połamane.
Jesteś zbyt niecierpliwa. Musisz patrzeć uważniej.
Hej, migotko, migotko, udało mi się, udało mi się! Znalazłem prawdziwy skarb. Spójrz.
O rany! Widzicie, w środku pada śnieg.
Zupełnie jak zimą w Dolinie Muminków.
Nieziemsko pięknie.
A to co?
Starodawna luneta. Dam ją w prezencie tatusiowi. Na pewno mu się przyda.
Niech się schowają moje skarby.
Hej, tam w dole! Znalazłem coś! Naprawdę warto zobaczyć!
No nie, on też, ja się tak nie bawię. Wszyscy znaleźli coś ciekawego, tylko ja nie.
Ale wielka pani, czy ona żyje?
Nie, i nigdy nie żyła. To drewniany posąg.
Och, wygląda jak prawdziwa królowa.
Może nią była.
I czym tu się zachwycać? Nawet nie ma nóg.
Co z tego i tak jest piękna.
Słuchajcie, umocujmy ją na dziobie naszej łodzi.
Jest za duża. Kiedyś takie figury zdobiły większość okrętów. Myślę, że ta też.
Może jej okręt rozbił się o skały.
Niewykluczone.
Na pewno nikt załogi nie ocalał. Zabierzmy tę figurę do domu.
I co z nią zrobimy?
Postawimy w ogrodzie zamiast stracha na wróble.
Oj, oj, ratunku, ratunku, na pomoc!
Oczywiście znowu Paszczak.
Mam nadzieję, że nie wrócili Hatifnatowie.
Proszę, niech mi ktoś pomoże!
Idziemy!
Tak się zachwycasz tą drewnianą królową?
Mhm.
Naprawdę wiesz, że brakuje jej nie tylko nóg, nie ma również pleców.
Nie dbam o to.
Powiedz, Muminku, co ci się w niej podoba? Oczy?
Oczy też.
A może włosy?
Tak.
Zawsze wiedziałam, że włosy są największą ozdobą kobiety.
Uważaj, nie upuść mnie czasem. Mocno trzymaj mnie za rękę. O tak ostrożnie. O, nie, nie, teraz dobrze. Ciągnij! Ojej.
Jesteś dość ciężki, Paszczaku.
Dziękuję ci, włóczykiju. Bez wątpienia uratowałeś mi życie.
Jak to się stało, że nie zauważyłeś takiej dziury?
Sam chciałbym wiedzieć. Szedłem powolutku, wypatrywałem roślinek i nagle bum.
Chyba powinieneś jednak pozostać przy zbieraniu znaczków.
Oj, oj, o nie, gdzie ona jest?
O co chodzi?
O, ojej, ojej, ojej.
No wykrztuś wreszcie!
O, moja puszka!
No nie mów mi, że zostawiłeś ją na dole. Rzeczywiście byłoby szkoda.
Tam, została tam! Przepadły moje zbiory.
No cóż, bywają gorsze tragedie.
O czym ty mówisz? Nie wiesz, jaka to strata dla nauki. Odkryłem gatunki roślin niespotykane poza tą wyspą. Ej, naprawdę zejdziesz po moją puszkę?
Owszem, nic innego mi nie pozostaje.
Jesteś bardzo uprzejmy i zapewniam cię, że zostaniesz hojnie wynagrodzony. Twoim imieniem nazwę jeden z moich najrzadszych okazów.
Wielkie dzięki, będę zaszczycony. A gdzie się podział Muminek? A, jesteście. Coście tak długo robili?
Nic.
Muminek cały czas stał i gapił się na tę głupią kukłę. Świata poza nią nie widzi.
Czy to prawda?
Jasne, że nie, ale musicie przyznać, że jest wyjątkowo piękna.
Nie zawracaj sobie głowy, Muminku, to tylko rzeźba. Lepiej zrobisz, jak mi pomożesz.
Dobrze, co chcesz, żebym zrobił?
No, Paszczak upuścił puszkę ze zbiorami. Trzeba zejść na dół, żeby ją wydostać.
Nie, nie, to było inaczej. Wpadłem do dziury, ale puszkę trzymałem w ręce.
Jesteś trochę roztargniony, Paszczaku.
Niezupełnie. Pamiętam każdą łacińską nazwę każdej roślinki.
No dobra, schodzę na dół, a ty, Muminku, pomożesz mi wyjść.
Nie ma sprawy.
Na mnie też możesz liczyć, ale bądź ostrożny. I co, widzisz ją? Jest tam?
Jeszcze nie zszedłem na dół.
A tak, rozumiem.
O, mam ją!
Wspaniale! Czy roślinki są w porządku? Nie połamały się?
Najlepiej sam zobacz.
Czemu nie wychodzisz, włóczykiju?
Poczekajcie! Znalazłem coś!
O! Nasza łódź tu podpływa!
Ahoj!
Ahoj!
Złoto!
Przypłynęli już mamusia i tatuś Muminka.
Zawołaj ich! Znalazłem żyłę złota! Najważniejsze, żeby skarb trafiał zawsze we właściwe ręce. Tatusiu Muminka, co zrobisz z taką ilością złota?
Tak pięknie błyszczy. Żal byłoby po prostu schować je do szuflady. Myślę, że powinno cieszyć oczy nas wszystkich. Wyłożę nimi ścieżki w ogrodzie. Co ty na to, mamusiu?
Dużymi bryłkami. Małe nie wyglądałyby elegancko.
Ktoś tu stracił głowę dla jakiejś malowanej lali.
Migotko, może chciałabyś się pobawić moją szklaną kulą?
Dziękuję, nie.
Jeśli ci się znudziła, mogę się ostatecznie na coś z tobą zamienić.
Chcesz coś?
I tak zakończyła się pierwsza wyprawa nową łodzią rodziny Muminków. Wszyscy zgodnie orzekli, że nigdy nie będą brali ze sobą żadnych map, bo najciekawsze są podróże w nieznane.